What lay ahead of our heroes was unknown. They had not seen another man, woman, or child in ages. The undead had transformed everything. They were now surrounded by evil. But our heroes had to press on. They were in search of the tomb. The wizard was sure that it would belong to the founder of the Astral Academy, one of the three guardians. If they could find his tomb, perhaps they would find a spell to get them out of the Trine.
Tak, cześć, witajcie, ja jestem R0than, a to kolejny odcinek Let's Play Trine. Dzisiaj przejdziemy rozdział Katakumby w Wilczym Siedlisku. Pewnie będzie mnie lepiej słychać, a za to...
Where are we?
We are beneath the Astral Academy. No one has been here for decades.
Aha! My sword shall lead the way! <laughs> Follow me!
Tak, mnie pewnie będzie dobrze słychać, ale za to całą resztę będzie gorzej słychać. Chociaż może nie, mam taką nadzieję. Mam nadzieję też, że wszystko się dobrze nagra, że mój dźwięk będzie dobrze słychać. Dźwięk z gry nie musi być aż tak dobrze słychać, bo wszędzie są napisy, więc możecie sobie przeczytać, co dana postać mówi. No. I teraz tak. Jedziemy dalej. Ups. Ty giniesz, bo nie jesteś warty, by żyć w szkielecie. A walka snajperów. Wygrałem, jestem lepszy. Buja. No, strzelaj. Tak, olej mnie najlepiej. No teraz strzelaj. Dobra, i tak, lecimy dalej. No, tam mamy doświadczenie, wbijamy. Ile mamy? Dwa sekrety, ok. Super fail. Mega fail. I teraz jeszcze parę razy z faile, na pewno. No. I walczymy z wami szkieletami. Tak. O, życie zdobyłem. Super. Fajnie. Na pewno mi się przyda.
Szczerze muszę się przyznać, że nie wiem, gdzie tu są ukryte skarby, więc jeśli nie znajdę obydwu, to postaram się dograć ten moment. Teraz tak. Hops. Tam coś jest? Nie ma. Przypomniałem sobie, że jeśli naciągnę łuk mocno, to szkielet pada po dwóch strzałach, a po takim zwykłym strzeleniu tylko po trzech. Uwielbiam to, jak gdy się na mnie zamachują, a ja ich w tym momencie zabijam. Fail. Hops. O, to mamy jeden skarb. Super. A w nim jest amulet wchłaniania energii. Okej. Zobaczmy, co on robi. Magiczny amulet, który czerpie energię. O, to się przyda magowi. Nie pamiętam tego artefaktu. Na pewno bardzo przydatny, na pewno. Taka samoodnawialna energia. No łap się. Jakie? No tak. Super. Dobra, zróbmy małą skrzyneczkę. Wbijmy skrzyneczkę. Lecimy. Przydałoby się coś, co daje, odnawia tak zdrowie. O! To jest taki pierwszy, lepszy szkielet, którego możemy pokonać, waląc go w plecy. To znaczy normalnie pewnie też, ale wolę go tym sposobem pokonywać, bo jest najszybciej. Ja spróbuję spacją skakać. Aha. Też się da. Okej, dobrze.
No, zabij mnie najlepiej. Do góry nic nie ma? Nie ma. To idziemy dalej. O. To nie jest artefakt. Tu zdobędziemy moc pewnie do rycerza. Tak? Potęgę tytanu, czyli drugą umiejętność. I ona... Każda postać ma 3 umiejętności. A potęga tytanów działa w ten sposób. Możemy wziąć przedmiot i rzucić nim przeciwnika. Tam na dole widzę szkieleta. Rzucimy w niego. O, i zabić go w ten sposób. To jest przynajmniej dla mnie mało przydatna umiejętność. Wolę rzut młotem. Chyba tak. Rzut młotem to był trzecia umiejętność. Ale albo ognisty miecz. Nie, chyba ognisty miecz właśnie. Co ja mam tam? Kładki? Jeszcze nie mogę kładek. Ach, to nie. Tak, najlepszą skoczką jest... Skoczką. Akrobatką, o tak powiem, jest Zoja. Najwyżej skacze. Hops. I teraz tak. Giniesz. Dawaj zdrowie. O, na hita poszedł? Dziwne. Dobra. Idziemy dalej. Jesteśmy w podziemiach Akademii? Tak to się... Aha, Wilcze Siedlisko. Dobrze. Nie wiem, czemu to się tak nazywa. No, ale trudno. Jak się tam dostać? Nie tracąc za dużo zdrowia. Tak, dokładnie o to mi chodzi. Nie ma tu żadnego checkpointu wcześniej. Dobra. Zrobimy tak. Ile ja mogę skrzynek zrobić? Dobra, nie będę ryzykować. Checkpoint, proszę checkpoint.
Nie. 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 No to super. To będzie pierwszy zgon w tej grze. Kurde. Tak. Tak wygląda, gdy umrą wszystkie trzy postacie. I cofa nas do samego początku, do ostatniego punktu kontrolnego na szczęście. Nie do samego początku. No i... O nie, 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 nie. I czemu... Aha, bo nie całe zdrowie się odradza. Dobra, już zrobimy to nim, żeby... Ha! Czekaj, popchnąć się mogę. Czy jakieś zdrowie, życie? O właśnie. Dziękuję.